Oko. Włosy. Sukienka. Krawat. Czoło. Bank. Nosi się na nim obrączkę. Palec. Ręcznik. Park. Poczta. Brązowy. Brązowy. Samolot. Pociąg. Czerwony fotel. Stalowy garnek. Długie włosy. Lekarz ma na nosie okulary. Mechanik naprawia samochód. Strażak gasi pożar.
Tłuste mięso. Deska do krojenia. Kończy się paliwo, więc trzeba jechać na stację. Dzwoni budzik, więc trzeba wstać z łóżka. Na lotnisku wylądował samolot pasażerski.